Siema, witam w kolejnym odcinku Astroneera, gdzie będziemy traktować gry niestandardowe. Ogólnie nagrywam ten film drugi raz, ponieważ poprzednio gra zawiesiła mi cały system niemalże, zapełniła mi cały RAM i wystąpił błąd nagrywania, więc bardzo po prostu zachwycony faktem, iż muszę to nagrywać jeszcze raz. Nagrywam to jeszcze raz. Ale teraz pokażę wam już tylko te najciekawsze rzeczy, bo teraz już mniej więcej wiem, czego się spodziewać. I tak naprawdę jest tutaj mnóstwo opcji, typu można tutaj sobie ustawić, w jakich slotach ekwipunku mamy jakie przedmioty na start. Tutaj możemy wybrać planetę startową, jakieś pominięcie sekwencji startowej, to jest użyteczne do takich rzeczy, jak ja tutaj robię. Ustawienia odradzania, można ograniczyć liczbę odrodzeń, ogranicz odrodzenia graczy indywidualnie do multiplayera i limit samych odrodzeń. Ustawienia energii, jakieś ustawienia tlenu, ustawienia badawcze. Ale tak naprawdę te rzeczy nie są aż tak ciekawe jakby na pierwszy rzut oka. One mogą wpłynąć na grę taką, jak sobie gramy normalnie, ale nas najbardziej interesują ustawienia układu słonecznego, gdzie możemy modyfikować sobie różne planety. I tak na przykład, tutaj modyfikator planety, grawitacja. Możemy zwiększyć grawitację, albo, co ciekawsze, grawitację zmniejszyć, co ciekawsze, bo to najbardziej ciekawe imo. Możemy modyfikować konkretne biomy, lasy. Możemy wagę biomu, czyli to, jak często się pojawia i jak bardzo jest wyboisty. Więc damy sobie lasy na 0, na 0,1, bo to też jest, jak często się pojawia. Możemy zmienić, zmienimy sobie tę wagę biomu na, nie wiem, 0,4, bo jak poprzednio dałem na 0,1 w tym nagraniu, co mi się popsuło, to tego lasu chyba tak naprawdę w ogóle nie było. POI, czyli Point of Interest, czyli wszelkiego rodzaju rozbite wraki i tego typu inne rzeczy, próbki badawcze. Najlepiej jest to wszystko poustawiać na skrajne wartości, żeby to po prostu było fun. Dlatego ja to poustawiam wszystko na różne skrajne wartości.
Żeby ta planeta po prostu wyglądała jak najciekawiej. No bo moglibyśmy testować to wszystko powoli i tak dalej, ale myślę, że to nie ma sensu i zaczniemy od razu z grubej rury, z buta, tak? Więc zobaczymy sobie, jak Sylwa wygląda tutaj ze wszystkimi biomami poustawianymi na skrajne wartości tych wszystkich rzeczy typu albo 0,1, albo 20. A później, jako że niektóre biomy, jak tutaj na przykład góry, mają modyfikator taki jak zagrożenia, to zmodyfikujemy sobie całego Atroxa, żeby miał tych zagrożeń jak najwięcej. On już defaultowo ma ich całkiem dużo, więc będzie ciekawie. Więc teraz pozwólcie, że ja to wszystko tutaj poustawiam i widzimy się za chwilę. Tak, mam też odpalonego menedżera zadań, żeby po prostu widzieć, jak się coś psuje. I ustawiam nam jądro. Ustawmy tutaj wszystko na maksa po prostu. Dobrze. I teraz na szybko sobie restartuję nagrywanie. Dlatego, że ja nie chcę, żeby to mi się znowu wyspało wszystko. I tak wiele nie stracę. Ale. Safety first. No dobrze. Więc teraz możemy sobie potwierdzić ustawienia i kontynuować. Are you sure you want to use these settings? Oczywiście. Więc myślałem też o tym, żeby właśnie zrobić coś takiego. No i właśnie, możecie od razu zauważyć, że jest ciekawie. Myślałem o tym, że możemy zrobić coś takiego, że po prostu jak będę chciał nagrywać tę grę, będę chciał robić dalej serię z tej gry, ale nie będę miał pomysłów na... Włączmy ten twórczy, żeby po prostu mógł eksplorować sobie rzeczy lepiej.
To po prostu jak nie będę miał pomysłów, co robić na głównym save'ie, bo przypominam, że ten film miał być ostatnim przed przerwą, a w tych pomysłów nie uda mi się wymyślić. Uzyskać pomysłów, cokolwiek. Albo do czasu jakiegoś update'u. Oni chyba coś tam zapowiadali, czy to chodziło im o to? Chyba chodziło o tę właśnie konfigurację tutaj planet. Tak czy inaczej. Do czego zmierzam? Możemy sobie zrobić jakąś taką właśnie zmodyfikowaną gierkę. No, może nie aż tak porąbane ustawienia, jak są tu widoczne. Ale też coś pomodyfikujemy sobie planety. I po prostu... O, tylko że ja chyba grawitację ustawiłem na całkowite zero. Nie, nie ustawiłem na całkowite zero. No i możemy po prostu sobie zagrać na czymś takim, tak? Zresztą tak jak mówiłem, tutaj są różne inne rzeczy typu przedmioty startowe, ustawienia zasilania i tak dalej. Tym można się naprawdę pobawić i zrobić coś ciekawego. Tutaj w ogóle ile tych skał się pojawiło. O, powiem tak, no na pewno widzicie, jak mi gra klatkuje. Bo w filmie w 60 fps, a to mi dropi poniżej 60, 40 było przez moment. Więc no tu się mogą dziać ciekawe rzeczy, takie jak na przykład nagranie, które się nagle wysypie. Tak jak już menedżer zadań, to save the day. To jest ciekawe, że jakby ten kolor lasu jest na górach, a za to sam las go nie ma. Tu się coś też wydarzyło. No dobrze, myślę, że trzeba zejść pod ziemię. I tak uwaga, bo ostatnio właśnie jak próbowałem zejść pod ziemię, to mi wywaliło grę. Więc uwaga, 3, 2, 1. Będzie mnóstwo różnych tych roślin, co zresztą widać. Ale będzie bardzo dużo zasobów. Chwila, ja sobie tutaj zmniejszę prędkość latania, żeby mi się nie rozbiło coś. Chwila, tu się dało jakoś... O, tryb twórczy. Ustawienia terraformatora, ale...
Zmień prędkość terraformacji X plus, to był scroll chyba. Okej. Czyli mogę tak zwiększać prędkość. Na maksa dajmy. I tak zwiększać rozmiar. No i pięknie. Dokopmy się do samego jądra planety. Bo tam będą najciekawsze rzeczy. A no tak, i to już się nie przekopię. Potrzebowałbym tego. Będzie Świder mod 3 najlepiej. Weźmy sobie tego Świder moda 3. I z tym Świder modem 3 chodźmy sobie niżej. I to są te grzyby dopiero. Powiem wam, że gra klatkuje niemiłosiernie. 30 FPS-ów. A to nie jest istotne, lecimy dalej. Do samego rdzenia. I milion tych zasobów po prostu. Jakiś jeszcze pojazd tutaj szedł razem z nami. Pełno malachitu. Jak ja wydobywam te rzeczy, to najbardziej klatkuje. O, to jest ta Windowslandia. <laughs> If you know what I mean. Jak kolorki są po prostu. 25 FPS-ów. Ojeju! Wydobywaj to. Jesteśmy. Ale co ciekawe, w ogóle wykorzystanie karty graficznej jest na jakieś 60%. To procesor bottleneckuje kartę graficzną. Wydobądźmy sobie to astronium, żeby po prostu... Jezu, ile tego jest. Żeby to wszystko po prostu spadało na dół. No, spadać na dół nieźle. A tutaj to nie jest aż tak łatwe do określenia, gdzie jest dół, a gdzie jest góra. Jak zresztą ogólnie w kosmosie tak bywa. A jak zwykle się to podaje do osi planety.
A za inny zwyczaj do jakiegoś z proporcjami, znaczy proporcjami, w odniesieniu do jakiegoś innego obiektu, jakieś tam, nie wiem, satelity czy coś takiego. Co? Nieważne, nieistotne. Co się stanie teraz, jak tu podskoczę? Jak wysoko będę leciał? A okej, czyli to jakby nie nakłada tego modyfikatora grawitacji nad ten modyfikator zwykły, tylko to po prostu ustawia na całej planecie taki. Ja tam porzucać jak najwięcej zasobów, żeby gra klatkowała jeszcze bardziej. I można sobie tak wszystkie planety modyfikować dowolnie inny i niezależny od siebie sposób. Więc z tym można się naprawdę pobawić i mówię, można zrobić jakąś taką właśnie serię, gdzie sobie pomodyfikujemy bardzo mocno te wszystkie planetki i inne ustawienia. I będzie mogło być naprawdę śmiesznie. Zaraz sobie zlecę na dół. Zobaczę, jak to tam się osadziło na tym leczeniu. Jeju! Mnóstwo tutaj tego. Wait. Wiem, co robić. Skoro tutaj jest tyle tych zasobów, weźmy sobie powysadzajmy trochę jakieś bomby wodorowe. Takie rzeczy można robić w tej grze. Mianowicie, bierzemy sobie dynamit. Dynamit, gdzie jest dynamit? Do ekwipunku. Który najpierw trzeba opróżnić. I bierzemy sobie taki dynamit. I tak mamy taki dynamit. I teraz sobie bierzemy wodór. Jak wodór? I teraz spamiąc sobie Enter, możemy ten wodór kopiować. I naprawdę, naprawdę... Nie, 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 nie. I można na przykład skraszować gierkę.
No dobrze, więc sobie nie powysadzamy. A teraz zróbmy mój plan, nasz plan, mój plan. Plan po prostu z Atroxem. 6000 FPS-ów miałem przez moment. Więc zróbmy sobie. Tak, tutaj. No, tu są jakieś presety. Easy Street, Hardcore, Hardcore No Missions, Grind World, Story Mode, No Way Out. Dobra, jestem ciekawy, co to jest No Way Out. A, to można sobie ten. Można sprawdzić. No Way Out. A, okej. Okej. Czyli po prostu jestem uwięziony na Atroxie. Niezłe. My sobie zróbmy też planeta startowa Atrox. Modyfikuj planetę Atrox. Grawitacja, dajmy 0,6. Modyfikuj biom. I teraz każdemu biomowi dodajmy więcej zagrożeń. 20 razy więcej. Zobaczmy. Chwila. Pomiń sekwencję startową. I lecimy. Okej, zrespiło mnie w bardzo wygodnym miejscu. Włączmy sobie tutaj. Niewidoczny dla niebezpieczeństw. Prędkość lotu. I już. Poruszanie się po takiej planecie mogłoby być problematyczne. Tak lekko, lekko problematyczne. Tylko lekko. Tylko leciutko problematyczne. Ale przejdźmy sobie do podziemi ze Świder modem. Więc teraz w podziemiach powinno być naprawdę ciekawie, dlatego że w podziemiach już normalnie jest dość sporo rzeczy. A teraz jest ich jeszcze więcej. No bo czemu nie?
Możliwe, że sobie zwiększymy ich ilość, jeżeli tworzylibyśmy taką serię właśnie, o jakiej wspomniałem. Nie obiecuję, że taka powstanie, żeby nie było. Nic tutaj nie obiecuję. Ale jeżeli miałaby powstać, to na pewno Aatroxowi byśmy trochę zwiększyli ilość tych wszystkich potworków. Nie aż tak oczywiście, możliwe tylko na niektórych biomach, ale z pewnością coś byśmy zrobili. No i cóż, tych kwiatków jest tu naprawdę dużo. <laughs> Wejdźmy sobie w górę i zobaczmy, jak to będzie wyglądać na biomach typu góry. Albo na tym dziwnym biomie jakimś, tym popsutym. To są zwykłe góry, a gdzie są te popsute? O, to jest interesujące. To jest z pewnością bardzo interesujące. Ale to nie te modyfikatory, to się da też normalnie. I gdzie są te góry popsute? W ogóle jak te góry się nazywają w tych właśnie modyfikatorach? Nie wiem, będę to musiał sprawdzić. Jeju. To słońce. By the way, tego jest na Unrealu, więc oni by tu mogli powpierdzielać jakieś next genowe grafiki. Tylko problem jest po pierwsze w tym, że tego jest na starszym Unrealu. Chyba nie jest na Unrealu 5. I nie wiem, jak się optymalizacją, ponieważ dobrze wiemy, jak dobrze twórcy sobie radzą z optymalizacją gier na Unrealu 5. Prawda? No nie wiem, nie widzę tych gór. Nawet jakby się pojawiały jedne na całą planetę, to chyba powinienem je widzieć. Możliwe, że miałem jakieś niesamowite szczęście, że mi się tam wtedy trafiły. No dobra, tak czy inaczej. To już chyba wszystko, co wam chciałem pokazać w tym W tym trybie. Jeszcze tylko zobaczmy, jak się nazywają te wszystkie ten biomy popsuty na Atroxie. Modyfikuj planetę Atrox, modyfikuj biom. Nie ma ich tu. Okej. To jest interesujące. No dobra. Więc to wszystko. Dzięki za oglądanie i na razie, jak mówiłem, będzie teraz przerwa. Dopóki nie wymyślę przerwa od Astroneera. Dopóki nie wymyślę, co w tej grze chcę robić dalej, bo nie ma co robić dalej. Na głównym save'ie, czyli tym i ty. Bardzo kreatywna nazwa. Więc cóż, dzięki za oglądanie i na razie. Już drugi raz to mówię. Nieważne.